Uruchom mobilną aplikację GoogleMAps na swoim telefonie, a następnie naciśnij na mapie niebieski punkt symbolizujący Twoją aktualną pozycję. Pojawi się niebieska plansza. Wybierz opcję Zapisz jako miejsce parkowania. Miejsce to zostanie oznaczone dużą literą P, obok której pojawi się napis Tu jest Twój pojazd. Punkt z zaznaczonym miejscem parkowania zawsze widać na mapie. Jeśli jednak nie możesz go namierzyć, wystarczy, że oddalisz mapę. Na samym dole ekranu kliknij na przycisk Więcej informacji. Możesz wprowadzić notatki dotyczące miejsca parkowania, podać czas, na jaki miejsce parkingowe zostało wykupione, a także dodać zdjęcia. Gdy będziesz chciał wrócić do miejsca, w którym zostawiłeś swój samochód, wystarczy, że ponownie otworzysz aplikację GoogleMAps i klikniesz u góry ekranu na pasek wyszukiwania. Z listy wybierz opcję Miejsce zaparkowania. W pasku nawigacji na dole ekranu kliknij na przycisk Trasa, a następnie rozpocznij nawigację. I gotowe! Prawda, że łatwe? Jeśli filmik się Tobie spodobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij na ikonę dzwoneczka, aby w przyszłości otrzymywać powiadomienia o nowych nagraniach. Wpadaj także na naszą stronę internetową jak łatwo kropka p l, gdzie codziennie czekają na Ciebie nowe, darmowe porady. Dzięki za dzisiaj, trzymaj się, cześć!